Beata Gliwka, dziennikarka, urodzona w Człuchowie, z miastem jestem związana praktycznie od początku i większość życia spędziłam właśnie w tym mieście. Tak samo związana jestem z Człuchowską Biblioteką. Czytać uwielbiałam od dziecka i praktycznie już nawet nie pamiętam, kiedy zaczęłam chodzić do biblioteki, więc tego nie powiem. Pamiętam ją od zawsze. Jako dziecko przychodziłam do biblioteki, do biblioteki było, był to taki odpowiednik sklepu ze słodyczami, tak? Rozglądałam się po półkach i mnóstwo świetnych, fantastycznych rzeczy. W czasach, kiedy w sklepach na półkach było pusto, to było coś fantastycznego. No i tak trwało to wiele, wiele lat. Potem na studiach odkryłam inną stronę biblioteki, czyli podręczniki, materiały naukowe. I tu też biblioteka była niezastąpiona, bo wiadomo, że studenta nie stać. Obecnie jako człowiek już <laughs> dorosły do biblioteki przychodzę jako dziennikarz, zbieram informacje. Wiem, że to, co się tutaj dzieje, zmieniło się, różni się zasadniczo od tego, co kiedyś, bo oprócz wypożyczenia książek dzieje się mnóstwo innych rzeczy, z których korzystają dzieci, starsi, młodzież, a z samej biblioteki korzysta już moja córka, więc troszkę inaczej to już wygląda. Inna sprawa, że wypożyczając książki dla mojej mamy na przykład, wiem, że jest też oferta książek z dużym drukiem, więc wiem, że w przyszłości, <laughs> kiedy już będę stara, może będę na emeryturze, dalej będę chodzić do biblioteki i znajdę tu coś dla siebie, niezależnie od tego, czy będę mieć dobry wzrok, czy nie. Pewnie pojawią się jeszcze inne rzeczy i będę z przyjemnością śledzić to, co się tutaj dzieje.